Grzegorz Braun.
Szczęść Boże. Szanowni Państwo, najważniejsza jest wiarygodność. Ci, którzy dziś w kampanii wyborczej obiecują Państwu to czy owo, nie są wiarygodni. Ci z Was, którzy mnie zdążyli poznać, o mnie usłyszeć, niekoniecznie dobre rzeczy, wiedzą jedno. Potrafię stawać sam przeciw wszystkim. Potrafię upominać się o polski interes narodowy i stać na gruncie polskiej racji stanu, nawet jeśli nie wspierają mnie sondaże ani media głównego ścieku. Nawet jeśli w tej telewizji zabieram głos pierwszy raz po latach na żywo, zachowuję wiarygodność i w sprawach pandemicznych, i imigracyjnych, i wojennych, i europejskich. Tu jest Polska, Polska dla Polaków i niech tak zostanie. Legalne dzieciobójstwo to wyjście naprzeciw potrzebom nieodpowiedzialnych mężczyzn. Brońmy dzieci. W mojej Radzie Bezpieczeństwa Narodowego będą też proliferzy, obrońcy, obrońcy życia, także życia małego Felka zamordowanego w Oleśnicy w dziewiątym miesiącu życia zastrzykiem chlorku potasu do serca, czego zabrania się w weterynarii, bo to byłoby dręczenie zwierząt. Co to za Polska, w której takie praktyki są możliwe i pochwalane, i promowane na najwyższym szczeblu. Brońmy życia. Każdy z nas w pewnym momencie stanie się bezbronny. Wtedy kluczowe będzie dla nas to, kto się nad nami pochyli. Czy pani Gizela Mengele z kolegami, czy jakiś normalny Polak, normalny medyk, który będzie spieszył nam z pomocą. Brońmy życia, bo to jest kryterium standardów prawnoustrojowych. Wiarygodność to coś, na co zapracować trzeba długoterminowo, lata. I tę właśnie moją kartę mocną wykładam tutaj przed Państwem i liczę na to, że osiemnastego maja zdecydujecie się odzyskać niepodległość, a nie negocjować w nieskończoność warunki podległości. Co do klasy politycznej, no cóż, okazja czyni złodzieja. Trzeba zatem zmniejszyć ilość tych okazji radykalnie, zaprowadzić tutaj silne państwo minimum, rządy prezydenckie, no i dość bezkarności urzędników. Kara główna, tak jest, kara śmierci dla zbrodniarzy, zdrajców stanu, szpiegów, ustawa o obcych agentach. Takie rzeczy by nam się przydały, szanowni państwo, bo inaczej hulaj dusza, piekła nie ma. Jakie to ciekawe, kandydaci lewicy Eurokomuny, którzy tutaj przejawiają troskę o brak mieszkań dla polskiej młodzieży, jednocześnie opowiadają się za implementacją norm Unii Europejskiej, które skutecznie blokują rozwój mieszkalnictwa. Pan przewodniczący Zandberg, czy mógłby ten fenomen wytłumaczyć? Pan się opowiada za tym, żeby na przykład cena prądu była wyższa o te czterdzieści procent narzutu eurokołchozowego, a jednocześnie pan opowiada bajki o rozwoju mieszkalnictwa.
Adrian Zandberg.
Jest pan nie po raz pierwszy źle poinformowany, panie Braun. Ja opowiadam się za tym, żebyśmy w Polsce rozpoczęli duże inwestycje w energetykę jądrową, ponieważ uparte trzymanie się węgla w naszej gospodarce doprowadziło do sytuacji, w której w ciągu najbliższych dziesięciu lat elektrownie węglowe, na których stoi dziś polska gospodarka, po prostu się wyczerpią, nie będą w stanie działać dalej. Jeżeli nie zdążymy do tego czasu postawić ośmiu bloków jądrowych, to nasza gospodarka będzie w opałach i faktycznie wtedy ceny prądu skoczą tak, że nawet dzisiejsze wysokie ceny prądu będziemy wspominali z sentymentem i nostalgią. Potrzebujemy w końcu zacząć inwestować w energetykę jądrową, inwestować w sieci przesyłowe, zadbać o to, żeby polska gospodarka utrzymała konkurencyjność w perspektywie kolejnych dziesięciu piętnastu lat, a droga do tego prowadzi przez inwestycje, a nie przez opowiadanie ludziom bajek, że możemy dalej utrzymywać gospodarkę w oparciu o coraz droższy w wydobyciu węgiel. Nie wolno ludzi oszukiwać.
Czas na ripostę, Grzegorz Braun.
No tak, lewackie bajki z mchu i paproci, elektrownia jądrowa, której nie mamy, ale mamy mieć za Bóg wie ile lat czy dekad, a tymczasem prąd jest najdroższy w Europie. Szanowni Państwo, z mojej strony dobra wiadomość, jeśli tak zdecydujecie osiemnastego maja, za mojej kadencji wracamy do węgla, bo tylko to się opłaca.
Teraz pytanie zadaje Artur.
Wracamy do węgla. Szanowni Państwo, trzeba odzyskać niepodległość po to, żeby ceny prądu nie były najwyższe w Europie, po to, żeby nie nasyłali do nas migrantów, uchodźców, nachodźców, po to, żebyśmy nie wydawali pięć procent P K B na Ukraińców, po to, żeby nas nie posłali na cudzą wojnę. Trzeba po prostu odzyskać niepodległość. Jestem jedynym kandydatem stającym do tych wyborów, który ten program głosi. Nie da się uzgodnić naszej wolności, bezpieczeństwa, zdrowia, życia, jeśli będziemy pozwalać obcym rządzić naszym życiem. Trzeba odzyskać niepodległość, bo inaczej ani podatki nigdy nie będą niskie, ani proste, ani też nasze dzieci nie będą się rodzić bezpiecznie i nie będą narażone na eksperymenty medyczne. Odzyskajmy niepodległość.
No cóż, trzeba odzyskać niepodległość. Nie należy wieszać polskiego interesu, polskiej racji stanu u cudzej klamki, niezależnie od tego, gdzie ta klamka jest zamocowana, czy w Waszyngtonie, czy w Moskwie, w Berlinie, czy w Londynie, czy w Brukseli, czy w Jerozolimie, Tel Awiwie. Trzeba prowadzić własną politykę i trzeba robić dobre interesy. Żeby robić te dobre interesy, trzeba normalizować na początek przede wszystkim relacje z najbliższymi sąsiadami. Istnieje życie poza tą matnią aktualnych uzależnień polskiej polityki. Istnieje EFTA, Europejska Organizacja Handlu, istnieje BRICS, bardzo obiecujący pro- projekt, ponieważ nie oparty na doktrynach politycznych, a na perspektywach zyskownej wymiany gospodarczej. Nie należy uprawiać polityki jednowektorowej. Odzyskajmy niepodległość. Pokój, nie wojna. Normalizacja, nie eskalacja. W polskim interesie jest to, żebyśmy nie byli dłużej grubym płatnikiem cudzej wojny, żebyśmy nie byli, żebyśmy nie byli żyrantem polityki wielkich mocarstw rozgrywanej ponad naszymi głowami. Tak jest dzisiaj. pięć procent P K B na Ukraińców, rozbrojenie armii polskiej na potrzeby Ukrainy. Szanowni Państwo, kiedy ta wojna dobiegnie końca, będziemy mieli problem z banderowską resztówką po upadłym państwie ukraińskim. Jeśli jeszcze na dodatek za nasze pieniądze rozwinie się niemiecka zbrojeniówka i, i stworzony zostanie Wehrmacht europejski, będzie to sytuacja trudna. Lepiej jej uniknąć, lepiej dzisiaj apelować o pokój. Mam w tej sprawie czystą kartę. W jednym z programów radiowych nie tak dawno pan prezes Nawrocki wyraził przekonanie, że należy zerwać stosunki dyplomatyczne z Rosją. Czy pan to podtrzymuje, a jeśli tak, to jak zabierze się pan za sprowadzanie wraku Tupolewa? Czy może już prawda o Smoleńsku nie leży panu na sercu? Czy wyśle pan ekspedycję karną, czy, czy jakiś korpus ekspedycyjny?
Szanowny panie pośle, wówczas użyłem określenia, które słyszałem ku mojej uciesze, także w wielu wystąpieniach pana Sławomira Mentzena. Dokładny mój cytat z Radia Z brzmiał tak, że w idealnym świecie nie powinniśmy utrzymywać stosunków z państwem, które jest imperialne, które jest zbrodnicze, które morduje cywili, więc była to próba wyprowadzenia nas do idealnego świata i izolacji takiego zbrodniarza, jakim jest Władimir Putin. Oczywiście w tej sytuacji, w której dzisiaj jesteśmy, ani nie w idealnym świecie, ani nie w idealnej niestety Polsce, te relacje z wielu względów są i pewnie będą utrzymywane, ale mam nadzieję, szanowny panie pośle, drodzy państwo, że To, co dzisiaj dzieje się na Ukrainie za sprawą Federacji Rosyjskiej, choć to może naiwne, będzie ostatnim aktem zbrodniczej działalności Federacji Rosyjskiej.
I czas na ripostę Grzegorza Brauna.
A co z wrakiem smoleńskim? Widzę, że pan już lekko ochłonął i to się chwali. No, y, najwyraźniej ma pan słabą odporność na ciśnienia wytwarzane przez media. No i y, y, cóż, y, skacze pan do piłeczki, która została y, wystrzelona. Y, ja jestem zwolennikiem normalizacji racjonalnej, racjonalnej polityki w, w stosunkach z sąsiadami.
Kończył się pański czas na ripostę. Czas na kolejne pytanie.
Mam pytanie do pana Grzegorza Brauna. Jednym z pana haseł wyborczych jest to, że pan jako jedyny kandydat nigdy nie zmienia zdanie, zdania. Swego czasu mówił pan, że jeśli ktoś chce zaszkodzić Polsce, to naśle na siebie dwa bratnie narody, czyli Polaków i Ukraińców, i że marzy się panu to, aby Ukraińcy kupowali kamieniczki w Polsce, a Polacy na Ukrainie. Co się więc zmieniło?
Nic się nie zmieniło, szanowny panie redaktorze. Zmienił się kontekst, a nie zmienia się to, że ja po prostu jestem życzliwy ludziom i nie życzyłem Ukraińcom, żeby setkami tysięcy szli do ziemi i nie życzyłem Ukraińcom, żeby stali się pierwszą ofiarą tej wojny, którą przedłuża także ich aktualny kijowski, banderowski reżim. Apelowałem o pokój wtedy, kiedy to nie było modne, a jednocześnie sprzeciwiałem się ukrainizacji Polski wtedy, kiedy to nie było modne. Kiedy mówiłem przed dziesięciu, już co najmniej, może kilkunastu laty, że widzę możliwość pokojowego koegzystowania między naszymi narodami, no to proszę zwrócić uwagę, mówiłem o transakcjach, a nie o tym, żebyśmy pięć procent P K B wydawali na Ukraińców.
Nie wiem, czy mówiąc o e, wykupywaniu kamieniczek w Rzeszowie czy w Przemyślu, e, mówił pan wtedy stop ukrainizacji Polski. Nie wydaje mi się. W każdym razie chyba dobrze by było, żeby częściej pan mówił o bratnim narodzie, a rzadziej o banderowcach, bo ostatnio nie słyszałem z pana ust pozytywnego określenia na temat Ukraińców w ogóle, a tymczasem lata temu były one bardzo powszechne.
Pana posła Grzegorza Brauna. W kowidzie był pan rzecznikiem normalności, bo efektem mamy dwieście tysięcy nadmiarowych zgonów, dziesiątki miliardów pustego pieniądza, że inflacja była na poziomie czternastu procent w pewnym momencie. Lekarze do dzisiaj mają postępowania którzy, za leczenie. Jak pan zostanie prezydentem, co pan zamierza z tym zrobić? Wróci pan do wyjaśnienia tych spraw?
Szanowni Państwo, tak, ćwierć miliona ludzi przedwcześnie pomarło. Nie od wirusa na pasku w telewizorze, tylko na skutek blokady systemu lecznictwa, tej blokady, którą zaprowadzili wspólnie i w porozumieniu i Zjednoczona Łżeprawica, i totalna wówczas opozycja, dziś uśmiechnięta demokracja walcząca z Polakami. Tak, to są zbrodnie, szanowni państwo. To było sprowadzanie powszechnego niebezpieczeństwa, to było łamanie praw konstytucyjnych, tajemnicy lekarskiej, prawa do prywatności. To było zniszczenie setek, setek tysięcy biznesów w Polsce. No i jeżeli by te zbrodnie miały pozostać nieukarane, to jakaż by to Polska była. Tak, projekt Norymberga dwa zero, który wówczas zainicjowałem, zgromadził całkiem sporo materiału dowodowego i do tego wrócimy, ale trzeba odzyskać niepodległość.
Czas na dwadzieścia sekund riposty.
Ja bardzo dziękuję, bo w kowidzie pracowałem w Biurze Rzecznika Małych i Średnich Przedsiębiorców, gdzie niektórzy mieli z tym problem, że nie zamknęliśmy biura. Pracowałem od świtu do nocy, żeby ratować dziesiątki tysięcy przedsiębiorców, którzy zatrudniają, którzy ponieśli potężne koszty. Jak zostanę prezydentem, proszę państwa, fundusz odszkodowawczy, bo ci ludzie nie dostali odszkodowań za tę tragedię.
Pan Rafał Trzaskowski wprowadził w Warszawie, Śródmieściu, strefę wykluczenia i dyskryminacji. Tam, szanowni drodzy, młodzi, najczęściej rodacy, waszym być może nie najnowszym autem już nie wjedziecie. Jak się to godzi z tą retoryką równościową? Przewodzi pan paradą sodomitów, ale wyklucza pan normalnych ludzi od wjazdu do Warszawy.
Znowu jak zwykle pan obraża ludzi, co nie powinno nigdy mieć miejsca i myślę, że państwo powinni interweniować w takiej sytuacji. Natomiast jeżeli chodzi o tę strefę, powiem panu, co robił PiS? PiS robił rzecz najgorszą, a mianowicie oni podpisywali w ciemno, niech pan posłucha, w ciemno, w ciemno, tak, w ciemno, w ciemno podpisywali wszystko jak szło, jeżeli chodzi o zobowiązania w Unii Europejskiej i również wprowadził Morawiecki właśnie obowiązek strefy czystego transportu.
PiS. PiS P O. P O PiS. PiS panu kazał.
Moment. We wszystkich miastach sto tysięcy mieszkańców i jeszcze nie brali żadnych pieniędzy z Unii Europejskiej, bo wszystko było zablokowane. Natomiast ja tak, ja będę dbał o to, żeby jak najwięcej pieniędzy z unijnego budżetu trafiło do Warszawy. Jak najwięcej na te zielone inwestycje, na których wszyscy wygrywają. Na zazielenione ulice, na oszczędzanie energii, na transport publiczny. I tak, ja rozmawiałem z rodzicami i z dziećmi chorymi na astmę. I te środki z, azotowe, które produkują najstarsze samochody, związki azotów, po prostu trują dzieciaki. I mamy mnóstwo nadprogramowych śmierci i zgonów.
Czas teraz na pytanie od Karola Nawrockiego.
Jeszcze, jeszcze riposta.
Jeszcze riposta.
Tak, to jest właśnie klasyka gatunku w wykonaniu eurofederastów, globalistów, którzy chcą państwa dyskryminować, chcą wam utrudniać budowanie własnego domu, mieszkania, bo przyjmują te wszystkie dyrektywy budowlane, zielone, tęczowe łady. Chcą wam utrudniać przemieszczanie się w imię walki o urojony, urojony.
Dziękujemy bardzo.
Zapowiedziany
Kolejne pytanie.
O ludzkie zdrowie.
Proszę Państwa, cały czas dla nas wszystkich jest zagrożenie wojenne i konsekwencje, uważam, największym problemem. Ja mam pytanie do pana Grzegorza Brauna, tak dla odmiany, skoro już nie mogę panu Sławkowi Mentzenowi. Czy kara śmierci powinna być rozszerzona dla dezerterów i uchylających się od armii w czasie wojny?
Jasna sprawa. Dezercja w obliczu wroga, kula w łeb. Proszę pana, nie po to oficer nosi broń krótką, żeby tam się ostrzeliwać z okopu, tylko właśnie po to, żeby albo, albo skrócić własny żywot, albo niesubordynowanego podkomendnego. I to jest oczywiste. Pan prezydent Komorowski, prezydent rezydent podpisał u nas taką wołającą o pomstę do nieba regulację, która znosi możliwość wykonywania kary śmierci nawet w stanie wojny. No na litość boską, nie jesteśmy dziećmi. Jeżeli chcemy wojsku polskiemu nieba przychylić, to po to, żeby żołnierz polski nosił broń nie od parady, strażnik na granicy, policjant na ulicy i kara główna dla zdrajców stanu, dla szpiegów, dla morderców, zabójców z premedytacją i tak również dla dezerterów w obliczu wroga. A dziś wybierzmy pokój, nie wojnę.
dwadzieścia sekund riposty.
No to proszę Państwa, mamy jasną sytuację. Przy tych władzach, które mamy, przy tych partiach, które mamy, pan Grzegorz Braun chce im dać narzędzia do zabijania nas, ludzi, którzy nie chcemy uczestniczyć w mordowaniu innych ludzi, nie zwracając uwagi na to, kto rządzi, on takie prawo by wprowadził. Wszystko jasne.
Pana Trzaskowskiego dopytać już nie mogę, więc zapytam drugą osobę w państwie. Panie marszałku, co pan wie o ustaleniach Merza z Tuskiem? Czy potwierdza pan rewelację Die Welt, że po wyborach reeksport uchodźców, nachodźców, migrantów ruszy do nas pełną parą?
Absolutnie nie. Nie mam ani w takich informacji, ani przekonania, że ktokolwiek z polskich polityków dzisiaj odpowiadających za państwo na coś takiego by się zgadzał. My musimy zbudować wreszcie z pozycji dużo silniejszej niż wcześniej sensowne, Relacje również z Niemcami, dlatego że to jest w interesie Polski, Polek i Polaków. Wy proponujecie często świat, który, czy Polskę, która obraża się na cały świat, wypina się na cały świat, kłóci się z całym światem. Polacy nie chcą takiego świata. Polacy chcą jeździć po Europie, chcą zarabiać pieniądze, chcą szukać swoich szans, chcą wracać do Polski i o tym dzisiaj powinniśmy rozmawiać. Jeżeli będziemy fiksować się na obsesjach, na przykład związanych z Niemcami, nigdy nie zbudujemy Polski stuminutowej, takiej, w której kolej albo transport publiczny dowozi cię z małego miasteczka do stolicy województwa. Nigdy nie naprawimy ochrony zdrowia, której od trzydziestu pięciu lat.
O migrantów pytam, o migrantów.
Ale ja panu odpowiadam, że z migrantami nie ma kwestii. Kwestia jest zamknięta. Z panem można rozmawiać o wszystkim, a i tak zawsze skończy się na migrantach.
No, słyszycie państwo, y, druga osoba w państwie nie ma wiedzy. Być może starsi i mądrzejsi nie zwierzają się panu Hołowni ze swoich planów, ale Niemcy chwalą swoją partię pruską w Polsce, tu reprezentowaną przez y, pana Trzaskowskiego, także i pana marszałka Hołownię. Globaliści mogą zawsze liczyć na swoich podwykonawców w Warszawie. Rodacy, odzyskajmy niepodległość po to, żeby żyć bezpiecznie i bezpiecznie wychowywać na Polaków nasze dzieci, wnuki. W aktualnym stanie rzeczy to nie będzie możliwe, jeżeli poprowadzą nas na wojnę ukraińską, jeżeli sprowadzą do nas uchodźców, nachodźców, migrantów w ramach reeksportu z Niemiec i całej Unii Europejskiej, jeżeli dorżną nasze rolnictwo, górnictwo Zielonym Ładem, jeżeli zdezinformują, zdeprawują nasze dzieci tęczowym ładem, jeżeli Niemcy, Żydzi, Anglosasi będą uczyć nasze dzieci historii, w której to Polacy budowali obozy zagłady, polscy naziści, tak mówi dzisiaj pani minister w Warszawie. Szanowni Państwo, możemy to powstrzymać, możemy żyć jako wolni ludzie, godnie i bezpiecznie. sto dwadzieścia organizacji żydowskich potępia mnie w ostatnich dniach. Banderowcy umieszczają mnie na swoich listach proskrypcyjnych, ale oni nie idą po mnie, idą po was, szanowni państwo, a ja tylko stoję im na drodze.